Witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Gosia. Dziś chciałam zrobić konkurs obiecany. Miałam go zrobić przed świętami, ale nie wyrobiłam się z czasem, bo wyjeżdżałam do mamy do Poznania. Dziś chciałam Wam również pokazać, co dostałam od Iwonki. Serdecznie pozdrawiam. Dostałam je w czwartek, a że wyjeżdżałam do mamy do Poznania, no to niestety nie miałam czasu, żeby tego w czwartek posadzić. I ja jeśli na przykład kupuję coś z odkrytym korzeniem, to po prostu jeżeli nie mam czasu tego posadzić od razu, to podlewam i zasypuję ziemią. I to było w garażu. Można również gdzieś wsadzić gdzieś do cienia, żeby to po prostu nie stało, wiecie, na słoneczku. I tutaj dostałam róże, trzy. Pokażę Wam jakie. Tutaj jest wielkokwiatowa i ona jest, ma A D R, więc bardzo mnie to cieszy. Ja co prawda nie lubię róż wielkokwiatowych, ale jeśli są zdrowe, fajnie rosną, no to jak najbardziej cieszę się z tej róży. Tutaj mam różę Bailando. Ja mam u siebie różę Bailando, również bym ją mogła polecić każdemu, bo naprawdę uroczo wygląda, świetnie. I tutaj mam różę Amica. I również bardzo się cieszę z tej róży, bo to jest róża okrywowa, ale o dużych kwiatach i ponoć bardzo długo kwitnąca. I ona również chyba ma A D R. Tak mi się wydaje, że ja ją sprawdzałam, ona również ma A D R. Więc bardzo mnie cieszą te róże. Będę sadzić dzisiaj, chociaż pomimo tego, że pada, ale właśnie to jest dobry czas, żeby posadzić te róże. Tutaj Wam pokażę jeszcze tak szybciutko, co tutaj kwitnie. Ale jak się to tutaj rozkwitnie, bo byłam w szoku, jak przyjechałam od mamy, to byłam w szoku, że tutaj tak dużo tulipanów zakwitło i żonkili po prostu super, ucieszyłam się bardzo. Tutaj są roślinki do wygrania w konkursie. Jest to hortensja pnąca. Ona świetnie nadaje się do półcienia, więc naprawdę godna polecenia. Ja może bym sobie ją zostawiła, tylko że ja po prostu nie mam za bardzo miejsca na takie pnącza. A uwielbiam powojniki, więc po prostu non-stop kupuję jakieś powojniki. <laughs> Więc akurat ta hortensja będzie do oddania. I tutaj ona już pięknie tutaj wypuszcza, możecie sobie zobaczyć piękne listeczki, więc postaram się to tak zapakować, żeby tutaj nic nie uleciało. Zobaczę, do takiego większego kartonu postaram się włożyć. I tutaj jest budleja.
Już również wypuszcza. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jak ona pięknie wypuszcza. Te roślinki są w donicach, bo ja kupiłam w zeszłym roku te dwie roślinki w donicach dla Was. I były tutaj cały czas w ogrodzie zadołowane. One są w donicach posadzone, więc później tylko sobie posadzicie do ogrodu. I tutaj to jest budleja Dawida o takich białych, pięknych kwiatach. To jest taki dosyć wysoki krzew, może dorastać nawet do dwa i pół metra. I tak pięknie kwitnie, więc myślę, że również warta polecenia taka budlejka. Gdzieś na tył rabaty na pewno super się sprawdzi. I do tego było jeszcze trawa kurze łapki. Tak mi się wydaje, że tam była jedna sadzonka kurze łapki. Do tego było przetacznik. Wydaje mi się, że trawa Red Baron i suchodrzew, tam kawałek, bo po prostu tam mi dosyć mocno się rozrosło i po prostu chciałabym to tam komuś podarować. Tylko osoby z Polski, bo niestety, ale wysyłki do wysyłka za granicę nie wchodzi w grę, więc to jest tylko konkurs dla osób, które mieszkają w Polsce, które subskrybują mój kanał i które napiszą pod tym filmem biorę udział i dają zielone serduszko. I ja będę po prostu wiedziała, że ta osoba chce wziąć udział w tym konkursie i po prostu będę od razu wybierać te osoby, które mają to serduszko zielone i po prostu biorą udział. Pierwsze słowa, żeby były napisane biorę udział. Będzie to dla mnie duże ułatwienie, jeśli właśnie napiszecie biorę udział i serduszko zielone sobie tam, czy tam czerwone, wrzucicie. Tutaj tak szybciutko Wam pokażę, jak tutaj ogród wygląda. Tutaj ciemierniki pięknie dalej kwitną. Tutaj pięknie tulipany i szafirki. Tam czosnki. Tam mam żonkile. I tutaj również żonkile. Także tak ogród się prezentuje. Ja tak szybciutko, bo zaczyna po prostu coraz bardziej padać i nie chciałabym, żeby mi tutaj po prostu się zapadało na tą kamerkę. Więc taki szybki spacerek. Ale pokażę Wam z bliska, jak nie będzie padać, to pokażę Wam tutaj cały ogród, jak wygląda. A dziś tak po prostu szybciutko.
Konkurs jest od dzisiaj do piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tego roku po prostu. I proszę o, o ten krótki taki wpis. Biorę udział i serduszko zielone czy tam czerwone, żebym ja po prostu widziała, że ta osoba chciałaby wziąć udział w tym konkursie. Także wysyłka będzie zaraz w przyszłym tygodniu, także od razu będzie można sobie posadzić. Za dziś dziękuję i do następnego razu. Taką jedną kępę, więc to również będzie dla kogoś, kto będzie chciał wziąć udział w tym konkursie. Następną rośliną będzie tutaj kawałek tej trawy Red Baron i może tutaj tego suchodrzewa kawałek, bo widzę, że tam się trochę ukorzeniło, więc tam po prostu sobie kawałek ukopię. Taki, wiecie, sadzonka z korzenkami sobie ktoś może tam posadzić u siebie w ogrodzie. Myślę, że bardzo fajna jest ta roślinka. Bardzo Wam polecam.